Tajemnice czasów ostatecznych. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Część 20. Czyta Piotr Wiśniewski. Widzę nowych męczenników, ponoszących śmierć nie teraz, ale dopiero w przyszłości. Już teraz jednak usilnie pragnących męczeństwa. Widziałem ludzi zrywających z wielkim kościołem, a obok nich wstrętną bestię wychodzącą z morza. Miała ona ogon jak ryba, łapy jak lew i wiele głów, na kształt korony, otaczających jedną wielką głowę. Miała potężny, czerwony pysk i pręgowaną skórę jak u tygrysa. Przyjaźniła się z odstępcami. Gdy oni pracowali, leżała pomiędzy nimi. Wchodzili też do jej jaskini, w której od czasu do czasu się chowała. W tym samym czasie widziałam tu i ówdzie na całym świecie wiele dobrych, pobożnych osób, szczególnie duchownych, torturowanych, więzionych i uciskanych. Miałam wrażenie, że kiedyś będą nowymi męczennikami. Gdy Kościół był już w większej części w gruzach i ocalały jedynie stale z ołtarzem, zobaczyłam, że ci odstępcy, ci razem z bestią weszli do kościoła i znaleźli w nim wielką, wspaniałą niewiastę. Była przypuszczalnie w stanie błogosławionym, gdyż poruszała się bardzo powoli. Na jej widok nieprzyjaciele wpadli w przerażenie, a bestia nie mogła postąpić ani kroku dalej. Rozwścieczona wyciągnęła szyję w kierunku niewiasty, jakby chciała ją pożreć. Niewiasta odwróciła się jednak i upadła na twarz. Bestia uciekła z powrotem do morza, a nieprzyjaciele rozbici biegali we wszystkie strony. Zobaczyłam teraz wielkie kręgi z dala otaczające kościół i zbliżające się do ziemi. Widać je było także na niebie. Pierwszy tworzyli młodzieńcy i dziewice, drugi szlachta ze wszystkich stanów, Królowie i królowe, trzeci zakonnicy, czwarty żołnierze. Jeden człowiek z tego czwartego kręgu jechał na białym koniu. Ostatni krąg tworzyli mieszczanie i chłopi. Wielu z nich miało na czole czerwony krzyż. Gdy się zbliżyli, uwolnieni zostali liczni więźniowie i uciśnieni, którzy przyłączyli się do nich. Wszystkich odstępców i sprzysiężonych spędzono przed ich oblicze. Nie wiedząc nawet, jak to się stało, znaleźli się w jednej grupie. Byli zmieszani i błądzili we mgle. Nie wiedzieli, co dotychczas czynili, ani co mają czynić teraz. Jak to często bywa, w biegu zderzali się ze sobą głowami. Gdy wszyscy znaleźli się w jednej gromadzie, wtedy zaniechali dzieła niszczenia kościoła i zniknęli gdzieś w owych kręgach ludzi. Zobaczyłam, że kościół został szybko odbudowany i był piękniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Widziałam, jak ze wszystkich stron świata, od jednego końca do drugiego, ludzie podawali sobie kamienie. Gdy kręgi zbliżyły się do ziemi, wtedy jeden zajmował miejsce za drugim i wyglądało to tak, jakby należący do nich ludzie reprezentowali różne rodzaje modlitwy, a krąg żołnierzy różne rodzaje wojen. Na tym kręgu widziałam wrogów i przyjaciół wszystkich narodów. Byli w nim tylko żołnierze naszych barw. Krąg ten nie był jednak zamknięty. Około północy ukazała się w nim szeroka, czarna szczelina, wyglądająca jak dziura lub urwisko. Wpadali w nią żołnierze z tego kręgu. Podobnie w raju został zrzucony Adam. Zdawało mi się, że tam, na dole, znajduje się jakiś mroczny ląd. Zobaczyłam, że nie wszyscy z tego kręgu zostali zrzuceni. Niektórzy pozostali. Nie chcieli ruszyć do przodu. Wszyscy stali zbici gęsto w jedną gromadę. Jeden przy drugim. We wszystkich tych kręgach widziałam wiele osób, które miały ponieść męczeństwo dla Jezusa. Było jednak również wielu złych i miało dojść do kolejnego podziału. Zobaczyłam jednak, że Kościół został w całości odbudowany. Ponad nim, na górze, stał baranek Boży, a pod nim był krąg dziewic z palmami w rękach.
Podobnie jak na dole było 5 kręgów ziemskich, również tam znajdowało się 5 kręgów niebieskich. Wszystkie te kręgi zbliżyły się do siebie i razem dokonywały różnych dzieł. Wokół baranka stały 4 święte obrazy apokaliptycznych zwierząt. 10 sierpnia opowiedziała. Widzę, że Ojciec Święty jest w wielkim strapieniu. Zamieszkał w innym pałacu i przyjmuje wizyty tylko niewielu zaufanych. Gdyby zła partia znała swą siłę, już teraz zerwałaby z Kościołem. Obawiam się, że Ojciec Święty będzie musiał jeszcze przed swą śmiercią znieść wiele udręk. Widzę, że czarny pseudokościół wzrasta w siłę, powiększa się też jego zły wpływ na przekonania ludzi. Niedola Ojca Świętego i Kościoła jest rzeczywiście tak wielka, że trzeba dzień i noc zanosić modły do Boga. Polecono mi dużo się modlić za Kościół i za papieża. Tej nocy zaprowadzono mnie do Rzymu, gdzie Ojciec Święty był ciągle w wielkiej opresji i ukrywał się, by uchylić się od spełnienia pewnych żądań. Jest bardzo słaby i całkowicie wyczerpany przygniatającym go ciągle smutkiem, troską i modlitwą. Ukrywa się przede wszystkim dlatego, że wielu osobom nie może już ufać, a przecież jest przy nim pewien starszy, prosty, bardzo pobożny kapłan, który jest jego przyjacielem. Właśnie z powodu jego prostoty nie uważano za konieczne trzymać go z daleka od papieża. Człowiek ten otrzymał jednak dużo łask od Boga. Wiele rzeczy widzi i dostrzega oraz szczerze mówi o tym Ojcu Świętemu. Musiałam temu człowiekowi wyjawić na modlitwie wiele spraw dotyczących podłych zdrajców i ludzi źle myślących, którzy należą do najbliższych zaufanych spośród urzędników Ojca Świętego. O sprawach tych miał donieść Ojcu Świętemu. W ten sposób przestrzeżono go przed osobą, która dotychczas robiła wszystko, a odtąd nie będzie mogła zrobić nic. Papież jest tak słaby, że o własnych siłach nie może już chodzić.
25 sierpnia. Nie wiem, w jaki sposób dziś w nocy przybyłam do Rzymu. Jednak znalazłam się koło kościoła Santa Maria Maggiore i zobaczyłam tam wielu ubogich i pobożnych, którzy byli bardzo wystraszeni i zatroskani z powodu ukrywania się papieża, zamieszek i krążących po mieście niepokojących wieści. Dlatego przyszli do kościoła modlić się do Matki Bożej. Miałam wrażenie, że ludzie ci nie czekali nawet na otwarcie kościoła i chcieli się tylko przy nim pomodlić. Sprowadziła ich tu wspólna wewnętrzna potrzeba. Ja byłam jednak w kościele i otworzyłam jego drzwi. Ludzie wchodzili zalęknieni i zdziwieni widokiem otwierających się drzwi. Zdawało mi się, że stałam gdzieś z tyłu i ludzie mnie nie widzieli. W kościele nie odprawiano żadnego nabożeństwa. Świeciło się tylko kilka lamp. Mimo to ludzie modlili się spokojnie. Wtedy ujrzałam Matkę Bożą, która ukazała się i powiedziała, że Kościół znajdzie się w jeszcze większej potrzebie. Ludzie powinni się więc modlić jeszcze więcej i z podniesionymi rękoma, nawet jeśli w taki sposób potrafią zmówić tylko 3 Ojcze Nasz. Jej syn także w ten sposób modlił się za nich na krzyżu. Niech wstają o północy i tak się modlą. Niech zawsze przychodzą do tego jej kościoła. Drzwi zostaną zawsze otwarte. Powinni się modlić zwłaszcza o to, żeby znikł stąd zły kościół. Żołnierze, którzy zbliżali się do tego miejsca, przynieśliby nie ocalenie, lecz nieszczęścia i spustoszenie, gdyż wojnę tę prowadzono bez modlitwy i kapłanów. Matka Boża powiedziała wiele rzeczy, także to, o czym trudno jej mówić. Na przykład, kiedy kapłan sprawuje bezkrwawą ofiarę godnie i w skupieniu, tak jak czynili to apostołowie, może odwrócić wielkie nieszczęścia. Nie wiem, czy ludzie w kościele widzieli Matkę Bożą. Musiał ich jednak poruszyć jakiś czynnik nadprzyrodzony, bo kiedy powiedziała, że powinni się modlić zawsze z rozpostartymi rękoma, wszyscy unieśli ramiona.
Wszyscy ci ludzie byli dobrzy i pobożni, byli też pozbawieni jakiejkolwiek rady i pomocy. Nie było wśród nich zdrajcy ni wroga. Mimo to jednak bali się siebie wzajemnie. 10 października. Widziałam kościół świętego Piotra, który aż po stale i ołtarz główny był całkowicie zrujnowany. Michał, przepasany sznurem i odpowiednio przygotowany, zszedł do tego kościoła i mieczem wypędził wielu złych pasterzy, którzy chcieli tam wejść. Zapędził ich do ciemnego zakątka. Tam siedzieli i przyglądali się. Wszystkie uszkodzenia kościoła zostały w przeciągu krótkiego czasu usunięte z pomocą lekkiej plecionki, tak, że można już było bez żadnych przeszkód odprawiać nabożeństwa. Kapłani i świeccy z całego świata naznosili kamieni potrzebnych do naprawy ścian kościoła. Solidnych fundamentów niszczyciele nie zdołali naruszyć.